Dzień dobry, witam ponownie na naszym kanale T V Sochaczew, kanale, w którym chcemy poruszać sprawy ważne dla Sochaczewa, dla powiatu sochaczewskiego, ale nie tylko. Generalnie sprawy ważne dla wszystkich i zachęcamy wszystkich Państwa do oglądania naszego kanału. Dziś gościem kanału jest pan radny Sylwester Kaczmarek, do niedawna przewodniczący Rady Miejskiej w Sochaczewie. Co się stało, panie radny?
Witam serdecznie. Stało się tak, że Rada Miejska odwołała mnie z funkcji przewodniczącego, ponieważ dwóch radnych, którzy byli z nami w koalicji dotychczasowo przez ostatnie pięć lat, zmienili barwy polityczne, przeszli na stronę ówczesnej opozycji, a obecnej koalicji większościowej. No i dzięki temu mieli więcej głosów i dlatego zmienili całe prezydium razem z moimi zastępcami.
Ale czy idą za tym jakieś też, nie wiem, idee, czy nowe pomysły inwestycyjne, czy to jest tylko po prostu walka o władzę?
No, według mnie jest to czysto polityczna decyzja nowej większości w Radzie. Zrobili to z powodów czysto politycznych, tak jak wspomniałem. Mają większość, postanowili mnie zmienić i także i moich zastępców. Próbowali to już robić wcześniej, dwa lata temu. Nie udało im się wtedy. Teraz dopili swego. Czy za tym stoi jakaś idea, czy stoi za tym interes mieszkańców, interes miasta?
No tak.
Nie sądzę. Myślę, że większych ruchów, jeżeli chodzi o budżet miasta, o jakieś decyzje strategiczne dla miasta, nie, nie ma już na to czasu. Wybory za pasem. Wiemy już, że siódmego kwietnia będą wybory samorządowe. Mieszkańcy wybiorą nową Radę Miasta, która zajmie się sprawami mieszkańców na następne pięć lat.
No właśnie, władza się zdobywa po to, żeby wprowadzać jakieś swoje pomysły. No w tym przypadku czasu rzeczywiście jest bardzo niewiele, w związku z powyższym chyba nic nowego się nie pojawi. Może jednak tak. Ale czy będą kontynuowane te wszystkie inwestycje, które dotychczasowa władza prowadziła?
Myślę, że to te decyzje, te inwestycje, które podjęliśmy w trakcie naszej kadencji, no będą dalej prowadzone, bo są już mocno zaawansowane i nie wyobrażam sobie, żeby można było je zastopować. Powodowałoby to jeszcze większe koszty niż doprowadzenie tych inwestycji do końca. Myślę, że tutaj nie ma obawy.
Jeżeli chodzi o nowe pomysły, no, obecna większość, a poprzednio mniejszość, opozycja, no, nie była kreatywna. Przez pięć lat nie zgłaszała nowych pomysłów co do no, jakichś inwestycji, jakichś pomysłów na Sochaczew, na sposób rozwoju Sochaczewa. Trzymali się tylko jednej narracji, że miasto jest zbyt zadłużone, żeby można było takie rzeczy wprowadzić i wojowali o zmniejszenie długu.
Mhm.
Ten dług według nich każdego miesiąca był inny. Od oficjalnych statystyk, od oficjalnych dokumentów, które przedstawiała zawsze na każdej radzie pani skarbnik, różniły się z, z roku na rok coraz bardziej. No, na ostatniej radzie ta różnica między oficjalnym długiem a tym stwierdzonym przez obecną większość to już jest nawet sto procent.
Oj, to dużo oczywiście. A jak do tego się ustosunkowuje Regionalna Izba Obrachunkowa, bo ona jest takim organem kontrolnym dla samorządu?
No właśnie, każdy samorząd podlega Regionalnej Izbie Obrachunkowej. Jest to, jest to urząd państwowy, który kontroluje wszystkie samorządy w Polsce. Kontroluje je przede wszystkim pod względem finansowym, po to, by polityka finansowa danych urzędów, danych samorządów nie doprowadziła do zbytniego zadłużenia i w efekcie do upadku danej gminy, zbankrutowania wręcz.
Mhm.
I Izba Obrachunkowa co roku wypowiada się na temat długu, na temat zadłużenia i stanu finansów w tym przypadku miasta. No i te stanowiska zawsze były zbieżne z dokumentami, które przygotowywała pani skarbnik. Były, te dane były zbieżne z tym, o czym zawsze na każdej sesji mówił pan burmistrz i to, co podtrzymywała koalicja. Natomiast radni opozycyjni twierdzili, że rzeczywistość jest zupełnie inna i że w błędzie jest zarówno pani skarbnik, pan burmistrz, koalicja rządząca i Regionalna Izba Obrachunkowa. Dla mnie jest to aberracja. Myślę, że stawanie okoniem do faktów, mówimy tu o pieniądzach, mówimy tu o budżecie, który jest, podlega ścisłemu zarachowaniu. Tutaj nie można sobie płynnie podawać liczb, bo to jest wbrew matematyce. Matematyka jest nauką ścisłą i jeżeli ktoś podaje, tak wynika z budżetu, tak wynika z liczb, że jest Dajmy na to, zadłużenie budżetu miasta jest pięćdziesiąt cztery miliony, no to nie jest to osiemdziesiąt cztery. No to zbyt duża rozbieżność, prawda? Możemy się kłócić o jakieś grosze, ale nie o dziesiątki milionów.
Czy według Pana wiedzy i Pana opinii sytuacja finansowa miasta jest dobra, bezpieczna?
Oczywiście, że tak. Progi są utrzymane w bezpiecznych granicach, miasto nie jest zadłużone ponad miarę. Każde, każde miasto, każda gmina w Polsce jest, prowadzi swój dług w, w odpowiednich granicach po to, żeby móc się rozwijać, żeby móc inwestować, prowadzić jakiekolwiek inwestycje. No, panie redaktorze, dajmy na to, że zaprzestaniemy zaciągania kredytu, od, odmówimy przyjęcia dotacji, na przykład na jakąś drogę. I w tym roku ta droga kosztowałaby, powiedzmy, remont tej drogi dwadzieścia milionów. No ale stwierdzamy, że nie, poczekamy, aż uzbieramy i od, odłożymy to na przyszły rok. W przyszłym roku, gdy przystępujemy do, do tej inwestycji, okazuje się, że ceny rynkowe poszły w górę i ta, remont tej drogi będzie kosztował nie dwadzieścia, ale trzydzieści milionów. I my nadal nie mamy tych pieniędzy, a droga jest niezrobiona, prawda? I tak moglibyśmy czekać w nieskończoność. To byłoby nieracjonalne. To jest polityka, która prowadzi do, do degrengolady całkowitej.
Zwłaszcza w ostatniej dobie inflacji tak galopującej, prawda?
A, no więc właśnie, nigdy nie wiemy, kiedy ta inflacja wybuchnie, bo ekonomiści twierdzą, że inflacja wybucha co jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat i wtedy następuje deprecjacja pieniądza na większą skalę i ma to naturę falową. Natomiast dokładnie w którym roku to wyskoczy, nigdy nie wiemy. Dlatego ta asekuracja, żeby można było cokolwiek zainwestować, żeby można było wyremontować drogę, żeby można było na przykład postawić amfiteatr, no to czekanie w nieskończoność, odkładanie tego na lata do niczego nie prowadzi, bo zawsze będzie tych pieniędzy za mało.
Czyli jakby no, bez pożyczki, bez kredytu nie da się właściwie prowadzić inwestycji samorządowych.
Musimy tutaj jeszcze, musimy tutaj wyraźnie zaznaczyć, że, że inwestycje nie są prowadzone z samych pożyczek, prawda? Musi być wkład własny i praktycznie każda inwestycja jest dofinansowana. My zawsze staramy się do, zdobyć dofinansowanie z różnych źródeł. Te dofinansowania są. Są to dofinansowania z różnych programów europejskich, które prowadzi pan marszałek, który przydziela pan marszałek województwa. Są to dofinansowania rządowe z różnych funduszy, prawda, programów rządowych. Z tym, że wymaga to współpracy z, z samorządami. Tak, ta współpraca wygląda tak, że jakaś instytucja przydziela nam granty, Oferuje pieniądze, ale my musimy ze swojej strony mieć ten wkład własny. On, on wyglądał bardzo różnie. Od czterdziestu procent, od dziesięciu procent, prawda? I w tym momencie zyskujemy pieniądze ekstra, pokrywamy, jeżeli nie mamy środków własnych, wkład własny z kredytu, no i robimy.
Ale już coś jest zrobione, prawda? Już coś jest nasze.
Ale, ale to zostaje, prawda, i funkcjonuje, i, i, i pracuje dla mieszkańców.
No właśnie, teraz bym chciał zapytać o to, co według Pana, według Pana odczucia jako przewodniczącego, byłego przewodniczącego, e, jakie są takie ważne inwestycje dla miasta, które udało się przeprowadzić?
Panie redaktorze, szanowni państwo, wystarczy się obiektywnie rozejrzeć po mieście. No, zaczynając od Chodakowa, przez centrum do Boryszewa i na Malesin. No, y, ja pamiętam, że w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy zasiadłem w Radzie Miejskiej po raz pierwszy i też po raz pierwszy pan burmistrz Osiecki też wygrał wybory i został burmistrzem, to przejęliśmy miasto, gdzie siedemdziesiąt procent dróg było gruntowe. My tonęliśmy w błocie wszyscy. My już tego nie pamiętamy, ale to, to była katastrofa. Ja sam tonąłem w błocie na swojej ulicy. I pierwsze, co zrobiliśmy, gdy zebraliśmy się jako koalicja, to pan burmistrz zaproponował program Drogi zamiast błota. I, i, i myśmy się właśnie tego trzymali i żeby właśnie postawić miasto na nogi, jeżeli chodzi o ulicę, bo to był wstyd. Okoliczne gminy miały lepsze drogi, a myśmy tonęli w błocie, tak nie mogło być dalej. To był priorytet, który żeśmy sobie założyli i do końca nawet w tej kadencji trzeciej, którą już rządzimy i teraz też przecież ostatni grant rządowy z Polskiego Ładu, trzydzieści milionów, trzydzieści trzy ulice. To są kosmiczne pieniądze i kosmiczne wielkie, wielkie inwestycje, które zostaną. Tego się nie zwinie, prawda? To mieszkańcy będą się codziennie rano budzić i wychodzić na asfalt, nie będą tonąć w błocie. To się nie da się tego nie zauważyć. To jest jedno. Rewitalizacja wszystkich parków w Sochaczewie. Park w Chodakowie, Park Chopina w centrum, Park Garboleckiego. No przecież to też były wielomilionowe inwestycje i te, i te parki mają zupełnie inną teraz inny wygląd. One, one służą, one się cieszą naprawdę frekwencją, zwłaszcza latem, prawda? To są oblegane przez mieszkańców. No, myślę, że sztandarowa inwestycja, która zdobyła nagrodę ogólnopolską, nasz amfiteatr nowy i imprezy, które tam się odbywają, no to po prostu to jest fantazja. Projekt stworzony przez najlepsze biuro architektoniczne na świecie praktycznie. Te same, które tworzyło operę w Sydney. I każdy artysta, który tu przyjeżdża, zresztą ja byłem i na scenie, i też na, na trybunach, na widowni słuchałem wielu koncertów i to rzeczywiście akustyka tego obiektu jest bardzo dobra. Wszyscy to potwierdzają, zwłaszcza specjaliści akustycy, którzy tutaj przyjeżdżają z zespołami i budują scenę, prawda, głośniki i mówią, że Bardzo miękko wchodzi dźwięk, bardzo ładnie się rozchodzi, wszyscy słyszą w, tak, w ten sam sposób. No i wygląd też bardzo ładnie komponuje się pod, pod, pod zamkiem naszym, który nie, nie zasłania go, prawda? Jest tak delikatnie pociągnięta. Współgra potem przechodzi gładko w bulwary, które no, też były, pamiętacie, pamiętacie Państwo, co tam było wcześniej. Bulwary, które cieszą się no, wielkim powodzeniem. Ja, ja z przyjemnością patrzę, jak w letnie wieczory tam tłumy ludzi się przechadzają, młodzi i starsi, spacerują, spotykają się, to, to tam frekwencja jest wielka.
No bo jest to po prostu piękne miejsce. Panie Przewodniczący, przepraszam, Panie Radny, to z przyzwyczajenia. Panie Radny, chciałem zapytać na koniec o taką sprawę, bo no, pojawiła się większość, wiadomo, większość ma zawsze rację w takich organach jak, jak Rada Miejska, no ale że sama większość nie pozwala jeszcze na takie w pełni przejęcie władzy, trzeba zmienić przewodniczącego. No ale żeby zmienić, to trzeba mieć jakiś powód. I, i co pan uznaje, co było powodem odwołania pana z tej funkcji?
Wie pan, panie redaktorze, w życiu jest taka, zwłaszcza w polityce, że mm, tylko takich przeciwników, którzy są znaczący i są zagrożeniem w wyborach i którzy są popularni, to takich przeciwników politycznych próbuje się zdyskredytować. Po to, żeby osłabić jego siłę, żeby osłabić jego popularność i żeby w oczach wyborców był niegodny kandydowania i wybierania. No to żeby ten cel osiągnąć, no to wymyślili sobie, że mm, y, przypiszą mi różnego rodzaju przywary, które powinny w oczach właśnie wyborców y, mnie zdyskredytować. Między innymi, że źle prowadziłem w, y, sesję rady, y, że komentowałem wystąpienia radnych, że źle zachowywałem się na spotkaniu partyjnym z swojej organizacji, ze swoim prezesem mojej partii, że niby nie powinienem tak robić, że nie mam takiego prawa. Według mnie to jest zamordyzm. W Polsce istnieje konstytucja, obowiązuje konstytucja, jest wolność zgromadzeń, jest wolność słowa i każdy sobie może spotykać się z kim chce i, i gdzie chce. I wyciąganie argumentów, że to było niewłaściwe, no ja, ja tego w ogóle nie uznaję. Dla mnie to jest zamordyzm czysty. Pozostałe argumenty, no po prostu ja nie jestem po to, nie byłem po to przewodniczącym, żeby mnie lubić. Zupa pomidorowa jest od tego, żeby ją lubić. Ja byłem po to, żeby prowadzić sesję skutecznie, prowadzić pracę rady skutecznie, żeby nie dopuszczać do sytuacji nieprzyjemnych, prawda, żeby nikt nikogo nie obrażał, żeby wskazywać mieszkańcom przede wszystkim, którzy oglądali tę sesję, którzy próbowali czegoś się dowiedzieć, Próbowałem wyjaśniać, gdzie leży prawda, prawda? Także nie może być tak, że ktoś mówi pięćdziesiąt milionów, ktoś mówi osiemdziesiąt i że oboje, oboje, oboje mają rację. No tak nie ma. Prawda jest tutaj tylko po jednej stronie. I pod rozwagę e, mieszkańców zawsze dawałem, żeby sobie wyrobili zdanie na podstawie tych opinii, które zostały podniesione na każdej sesji. Osobiście, za co bardzo dziękuję, przez te wszystkie lata, bo przewodniczącym Rady byłem dziewięć lat nieprzerwanie, no to spotykałem się z bardzo wieloma słowami yy, takiej przychylności i yy, no, recenzji, że te prowadzenie Rady jest bardzo dobre, że to yy, wszystko sprawnie idzie, sprawy miasta są dopilnowane. Natomiast no, trudno spodziewać się od przeciwników politycznych yy, pochwały w tej dziedzinie, czy jakiejkolwiek innej. No, próbują każdego, kto jest, wiadomo, popularny, próbują go zdyskredytować na swój sposób. Dlatego powiedziałem im, że na tej sesji, że to uzasadnienie, które zostało odczytane na sesji, dlaczego mi odwołują, to jest kompletnie wyssane z palca. Tam to wszystko jest tylko na siłę tak napisane, żeby właśnie mnie zdyskredytować. A takim prawdziwym powodem odwołania no to było to, że dwóch radnych przeszło na ich stronę. Wtedy zdobyli większość, jedenaście do dziesięciu, no i mogli sobie wtedy y, zmienić i mnie, i moich, moich zastępców, całe prezydium, bo po prostu y, mają większość i tyle. I to jest cała filozofia.
Na tym polega polityka, można podsumować w ten sposób.
Dokładnie, dokładnie.
Panie radny, bo tak powiedziałem, że zadaję ostatnie pytanie, ale jeszcze mi przyszło do głowy jedno, które, które chciałbym zadać, bo oprócz wymiany prezydium na dzisiejszej Radzie zostały zmienione wszystkie komisje, składy wszystkich komisji, tak? Czy też przewodniczący komisji. Proszę powiedzieć troszkę o tym, jak to wyglądało, kto teraz jest w której komisji, o ile pan oczywiście pamięta, bo to te zmiany są.
No nie, nie, oczywiście nie pamiętam, bo komisji jest sporo, a też powtarzają się osoby w poszczególnych komisjach. No to zaczęło się pismem, które wystosował do mnie przewodniczący Adam Kloch, żeby wyznaczyć po dwóch radnych z, z klubu Prawo i Sprawiedliwość do, do każdej komisji. Odpisałem panu przewodniczącemu, zresztą dzisiaj na sesji odczytałem to pismo, że my jako klub nie planujemy żadnych zmian. My, składy osobowe tych komisji zostały wybrane ponad pięć lat temu na pierwszej sesji, na drugiej sesji Rady Miejskiej, nowo wybranej. No i skutecznie pracowały przez te pięć lat. Wzorcowo zostały, były prowadzone, były przez te pięć lat wszystkie inwestycje zostały wprowadzone do, do, do budżetu. Nie było żadnych problemów z, z pracą pracą Rady Miejskiej i ich, i ich komisjami. Miasto funkcjonowało, prawda? I zmiana tych komisji, osób, składów osobowych na dwa, trzy miesiące niecałe przed wyborami według nas jest niepotrzebna. To zwykła hucpa polityczna, żeby tylko pokazać swoją siłę. No ale takie argumenty nie dotarły do, do tej większości. Dzisiaj zwołali sesję, no i pozmieniali sobie tak w składy osobowe, jak sobie to wymyślili, czyli wszystkich przewodniczących i wiceprzewodniczących obsadzili ze swojej większości, a nas powsadzali tam sobie gdzieś jako członków tych komisji. No my powiedzieliśmy otwarcie, że my się nie zgadzamy, ale jeżeli chodzi o pracę w komisjach, to zgodziliśmy się na to, bo nie, nie chcemy zostawiać spraw miasta, bo jako radni mamy obowiązek taki pracować w komisjach i, i koniec. Dlatego do tych rad weszliśmy, do tych komisji weszliśmy, z tym, że w głosowaniu wstrzymaliśmy się, bo nie możemy poprzeć, przecież jako klub nie możemy poprzeć takich zmian, bo nie akceptujemy ich. Jeszcze raz powtarzam, czysto polityczne zagranie, które nie ma żadnego merytorycznego, merytorycznej podstawy, dlaczego mieliby tak zrobić. Zresztą nie, nie było żadnego usiłowania do, dowodzenia, że coś było nie tak, że przewodniczący się nie sprawdzili, czy wiceprzewodniczący też się nie sprawdzili. Nie było żadnego uzasadnienia, tylko po prostu wymieniamy i co nam zrobicie.
Mhm. A jeszcze, panie radny, zapytam o jedną sprawę, bo już jak tak kontynuujemy, przedłużamy to zakończenie, to, to, to konsekwentnie. Z tego, co pamiętam, to dotychczasowi radni opozycyjni raczej torpedowali czy torpedowali. Nie widzieli potrzeby prowadzenia różnych inwestycji, czyli byli negatywnie nastawieni do tych różnych inwestycji. I tu jest taka obawa, myślę, społeczeństwa, że te inwestycje właśnie, które są rozpoczęte, będą kontynuowane, czy nie będą. No fakt, że jest bardzo mało czasu i za chwilę e, mieszkańcy poddadzą weryfikacji kolejnych kandydatów, ale co z tym, co się działo do tej pory? Ja już o to pytałem wcześniej, prawda? Tylko że teraz jakby w tym kontekście tych negatywnych opinii o, o tych większości inwestycji.
No tak, ta narracja <clears throat> opozycji przez te ostatnie pięć lat no, była jednoznaczna, że miasto jest zbyt zadłużone i w głosowaniach nad przyjęciem uchwał budżetowych, o takich uchwał budżetowych jest w ciągu roku, praktycznie na każdej sesji mamy zmiany w uchwale budżetowej, także tych, tych głosowań jest wiele. Na każdej sesji praktycznie się wstrzymywali albo wręcz byli przeciw, co jednoznacznie powodowało, że byli przeciwni inwestycjom zawartych w budżecie albo ich nie popierali.
Niepopieranie oznacza, yy, grozi yy, niewykonaniem takiej, yy, takich inwestycji. Bo gdyby się znalazło jeszcze dwóch na przykład i by się wstrzymali, to mniejszość, która byłaby za, nie dałaby rady przegłosować i taka inwestycja by upadła. A to konsekwencje są no, konkretne, bo wtedy dotacje są wycofane, inwestycja nie jest zrealizowana i mieszkańcy nie mają no, nowej infrastruktury, czy autobusów, czy to wszystko się, wszystko się wiąże, prawda?
Warto powiedzieć szczerze, jak się odmawia jakiejś dotacji, prawda, to potem jest się trudno starać o kolejną z tego samego źródła, bo traci się wiarygodność.
To na pewno, no tak to działa oczywiście, bo jeżeli ktoś oferuje pieniądze i to na dobrych warunkach yy, i no ta druga strona się odwraca plecami, no niestety to traci wizerunek i następne ruchy już są ograniczone, że tak powiem, już nie ma takich ofert, no bo wiadomo, że z tym samorządem to, no to trudno jest i może lepiej przesunąć te środki do innego samorządu. No i tak to działa, no, to jak w życiu, prawda? My też, każdy z nas ma swoją historię w banku i bank może nam zaoferować jakieś pieniądze, ale ściśle patrzy na naszą historię, jak my się zachowywaliśmy, jak my spłacaliśmy. I, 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 i to jest przypisane do każdego, tak samo i samorząd ma tą historię. No też czysto ludzkie układy, prawda, bo niejednokrotnie przecież takie pieniądze były oferowane przez naszego posła Macieja Małeckiego. Gdyby spotkał się tutaj z radą, która jak ściana, nie bo nie, bo to nie jest nasz człowiek, to nie jest z naszej opcji politycznej. On tu nazywali przecież posła Małeckiego, który przychodzi, jakieś karteczki nosi, tak? Czeki bez pokrycia nazywali te, te, te tablice, na których były kwoty konkretne i na co są przeznaczane pieniądze, z, z, czy to z rządu, czy z różnych projektów. Nazywali go konkretnie, tak? Czeki bez pokrycia, puste kartki. Kpili z tego. No to gdyby oni mieli większość, no to no nie byłoby tych inwestycji. No to jest dla mnie oczywiste. Nie byłoby tych inwestycji.
Czyli czasem warto zapomnieć o jakby podłożu politycznym, a myśleć przede wszystkim o, o interesie miasta. Tym się trzeba kierować.
W Radzie Miejskiej tak właśnie powinno to wyglądać. Tworze, jakieś tworzenie polityki, uprawianie jakiejś dużej polityki, bo tak właśnie mamy teraz do czynienia z tym, wprowadzanie jej tutaj na, na poziomy samorządowe, to się zawsze źle kończy. Bo to nie są te, to nie jest miejsce do tego, żeby się spierać politycznie, tylko żeby patrzeć przez pryzmat interesów mieszkańców i, i rozwijać miasto za wszelką siłę, za wszelką cenę, bo nikt za nas tego nie zrobi. Jeżeli my się nie będziemy potrafili dogadać i uszanować, no to nikt nas nie uszanuje. I, i, i nasz wizerunek będzie coraz gorszy na, na arenie państwa. No i tutaj Tutaj apel do mieszkańców, żeby no, trzeba używać kanałów informacyjnych wszystkich, wyrabiać sobie stanowisko nie tylko z jednego źródła, ale trzeba oglądać różne informacje, różnych publicystów. Mamy internet każdy, jest dostęp do każdego rodzaju wiedzy. Sam korzystam z wielu kanałów, nie tylko z mojej organizacji partyjnej, ale też takich, którzy krytykują nasze działania. No po to, żeby sobie rozwinąć horyzonty, bo to, to jest bardzo ważne, żeby wiedzieć, kto co mówi i jak to widzi z boku nieraz, tak? Ale, ale tutaj to mieszkańcy nas powołują do tego, żeby dla nich pracować. Ma być pokora i interes miasta przede wszystkim. I, i reszta musi być odłożona na bok. Animozje wszystkie jakieś tam. To nie jest miejsce do tego, żeby opluwać ludzi.
I myślę, że to przesłanie jest najlepszą puentą naszej rozmowy, za którą bardzo serdecznie dziękuję, panie radny, że znalazł pan czas i zechciał nas odwiedzić.
Ja dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Państwu natomiast dziękuję i zachęcam do oglądania naszego kanału. Zapowiadam, że następnym gościem będzie pan Adam Kloch, obecny przewodniczący Rady Miejskiej w Sochaczewie, ponieważ chcemy, abyście Państwo mieli pełny obraz i wszystkie strony tej naszej małej tutaj ojczyzny, które uczestniczą w życiu społecznym, gospodarczym i miejskim przede wszystkim. Dziękuję bardzo.